Związek Pracodawców Polska Miedź i Wyższa Szkoła Bankowa we Wrocławiu podpisały umowę o współpracy. Na jej podstawie wszyscy pracownicy grupy kapitałowej K G H M Polska Miedź zapłacą o dziesięć procent mniej za studia licencjackie, magisterskie i podyplomowe na wszystkich kierunkach prowadzonych przez uczelnię oraz będą zwolnieni z opłat rekrutacyjnych.
Wyższa Szkoła Bankowa ma bardzo szeroką ofertę szkoleniową dla firm. W związku z tym zarówno grupa K G H M Polska Miedź, jak i spółki zależne oraz wszystkie spółki zrzeszone w Związku Pracodawców Polska Miedź będą mogły z tej korzystnej oferty skorzystać. Zapraszam wszystkich zainteresowanych, szczególnie ludzi zajmujących się szkoleniami w firmach, właścicieli firm, dyrektorów H R-u, menadżerów do spraw szkoleń, do tego, żeby skontaktowali się z nami i zapoznali się ze, ze szczegółami tej oferty.
Wyższa Szkoła Bankowa jest uznaną uczelnią, która funkcjonuje na rynku od kilkunastu lat. W swej misji uczelnia podkreśla efektywne kształcenie na najwyższym poziomie, łączące wiedzę merytoryczną z praktycznymi umiejętnościami.
Uczelnia ma pewną misję, misję krzewienia wiedzy, misję kształcenia i akurat w przypadku Związku Pracodawców Polska Miedź spotkaliśmy się z podobną postawą. Też nie jest to stowarzyszenie nastawione na pieniądze, na zysk, tylko jest nastawione na krzewienie pewnej wiedzy, krzewienie postaw społecznych, postaw biznesowych, krzewienie umiejętności funkcjonowania w rzeczywistości i myślę, że ta współpraca, która dzisiaj rozpoczęła się podpisaniem umowy, będzie trwała długo i będzie wielowątkowa.
Alians z, z uczelnią o ustalonym prestiżu jest dla nas jak najbardziej korzystna, dlatego że Wyższa Szkoła Bankowa ma zaplecze intelektualne, żeby wspierać nasze projekty rozwojowe czy badawcze, które również jako związek e, e, robimy. I dlatego no, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że szkoła jest otwarta, że, że poszukuje partnerów i że jest tak bardzo mocno związana z praktyką biznesową.
Związek Pracodawców Polska Miedź zrzesza około stu pracodawców z Dolnego Śląska zatrudniających ponad trzydzieści tysięcy pracowników. Członkami związku oprócz założycieli są również podmioty z sektora małych i średnich przedsiębiorstw niezwiązane kapitałowo z grupą K G H M.